Cześć, z tej strony Antek. Dzisiaj jestem nad morzem w Gdańsku i będzie właśnie odcinek wakacyjny. Zapraszam do oglądania. I tak wygląda właśnie morze w Gdańsku. Była bardzo ciepła woda, więc się wykąpałem. Wszyscy na plaży zawsze zbierają muszelki, a ja zbierałem kraby. Oczywiście również zna- udało mi się złapać krewetki, tam właśnie macie zdjęcie. Te krewetki to prawdopodobnie były bałtyckie, a kraby zostały wyrzucone na brzeg przez wodę. Podobne zjawisko było oczywiście też w U S A kiedyś się tam mm, stało też podobnie, bo czytałem sobie o tym. A teraz właśnie widzicie e, zdjęcie z fontanną Neptuna oraz z legendarną właśnie mm, figurą, czy też posągiem Westerplatte. I oczywiście znowu plaża, już drugi dzień na plaży, tak się to wszystko prezentuje. Teraz właśnie e, zbliżam się do wody, bo mam takiego specjalnego case'a, żeby wam pokazać nagranie pod wodą, więc doczekamy się zaraz tego. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało właśnie taki e, odcinek z wakacji. Tutaj jeszcze właśnie macie e, właśnie nagranie pod wodą. Zaraz właśnie włożę telefon pod wodę i zobaczycie. Subskrybujcie mój, mój kanał i oczywiście też piszcie w komentarzach pomysły na filmy. Ja się będę z wami powoli żegnać. No to co? Do następnego filmu. Pa, pa!